Wygodna, kanapki miękkie, nie trzęsie, ho, ho.
No pewnie. Nasza myśl techniczna. Polonez.
Sunie jak diabeł po szosie. Jeno drzewa migają.
Łączki W A M G, mordeczko, moje cardio. Grudę traktuję kartą, traktuję kartą. W moim świecie, mordo, nie ma nic za darmo. Liczy się banknot, liczy się banknot. Dystrybucja Rotterdam, haszysz karamelo. Białe grudy kokosowe, tak jak Raffaello. Młody chłopak hajsy z dragu wjeżdża Panamero. Dupy na sam widok, mokno mówią pana niego.
Ja robię burdel, na mieście mówią na mnie niezła małpa. Szmata za szmatą i nie zmieniam prześcieradła. Flacha za flaszką, no i wlewam jej do gardła. Przychodzi w obcasach, a ja kurwa chodzę w trampkach.
Dwieście na godzinę, ale jej jerozolimskie.
Na tylnych siedzeniach krzywo swoją dzikę.
Poprawiła pasa, chce drugiego, dam jej zniżkę.
Nie ma jak zapłacić, ona przecież ma to w pisie.
Łączki W A M G, mordeczko, moje cardio. Grudę traktuję kartą, traktuję kartą. W moim świecie, mordo, nie ma nic za darmo. Liczy się banknot, liczy się banknot. Rundki W A M G, mordeczko, moje cardio. Grudę traktuję kartą, traktuję.